O, kogo ja widzę? Tupcio! Masz ochotę na lizaka takiego jak ma mama? No, ale nagroda należy się pacjentom dopiero po badaniu. Do tego są mi potrzebne specjalne okulary. Co się dzieje? Czy ja mam może coś dziwnego na nosie? O. Jak dla mnie wszystko jasne, Tupciu. Jesteś tylko trochę przeziębiony i masz nieznacznie zaczerwienione gardło. Nic więcej. By wyzdrowieć, musisz pić syrop.
Wiedziałem, wiedziałem! Okropnie gorzki syrop.
Okropnie gorzki? Przykro mi, niestety nie mam gorzkiego. Mam tylko smaczny, malinowy syrop. I zalecam też picie mleka z miodem na twoje gardło. A skoro tak dzielnie się zachowywałeś, oto w nagrodę twój lizak.
O, a, widzisz, Teddy? Mówiłem ci, że nie masz się czego bać. Nie dostaliśmy okropnego syropu, tylko pyszny lizak.